Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w Gadu Gadu w Radiu Rekord. Milena Majewska. Ze mną dzisiaj Aneta Poneta, brafitterka, prowadzi salon Brafitterka Radom. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Świat kobiet jeszcze w dodatku.
Świat kobiet, tak, bo brafitting tak bardziej z kobietami się kojarzy niż z mężczyznami.
Zgadza się. To na początku od razu wyjaśnijmy, co to jest za zawód i co w ogóle oznacza słowo brafitterka. Czym się pani zajmuje?
Zajmuję się prawidłowym doborem bielizny, aby kobiety czuły się pięknie, komfortowo i były zdrowo ubrane. Brafitterka jest osobą, która pod potrzeby danej kobiety dopasowuje bieliznę pod jej styl życia, pod styl pracy, jak również okazjonalnie zależy, do czego potrzebny jest ten biustonosz.
No to brzmi jak jaka tak bardzo intymna relacja. Tak naprawdę trzeba zbudować takie zaufanie między nami, żeby wiadomo, większość kobiet przychodzi z jakimiś tam swoimi kompleksami, ograniczeniami, lękami. No i trzeba się otworzyć, prawda?
Tak, i to jest wyzwanie dla mnie, jak również dla mojej koleżanki, z którą współpracuję, aby kobieta wpuściła nas do przymierzalni. Zauważyłam zwiększającą się świadomość wśród pań i dzięki temu łatwiej nam jest wejść do tej przymierzalni i tam jesteśmy i psychologiem, i przyjaciółką. I poza tym, że widzimy kobietę w tak intymnej sytuacji, dodatkowo często słyszymy historie życiowe nigdzie indziej niewypowiedziane.
Kobieta miewa taką ciężką relację ze swoim ciałem, bo ono się zmienia, na różne czynniki mają na to wpływ, a często w świadomości naszej w głowie zostaje, że cały czas jest ten sam rozmiar, ten sam sposób dobierania bielizny, a jednak potrzeba jest tej asysty, prawda?
Cały czas słyszę ciągle 80B. Czy kobiety mają 60 pod biustem, czy 90, zakładają 80B, bo kiedyś usłyszały, że to jest prawidłowy rozmiar. Taki mam apel, aby kobiety obserwowały zmienność swojego ciała i akceptowały to, bo często kiedy w wieku nastoletnim dobiorą biustonosz o danym rozmiarze, to uważają, że tak zostaje do końca życia. No, nie jest tak. W ciągu miesiąca zmienia nam się sylwetka, chociażby poprzez burze hormonalne, jakie przechodzimy, poprzez łapanie wody i tutaj już są takie delikatne niuanse, gdzie warto obserwować swoje ciało i dopasowywać do zmienności. Tak jak włosy też zmieniamy czasami w zależności od naszego nastroju, mamy związane, rozpuszczone, tak samo z bielizną. To jest bardzo indywidualna i intymna sytuacja.
A w ogóle twoja cała przygoda związana z tym zawodem, jak się zaczęła? Jak się w ogóle tym zaczęłaś zajmować zawodowo?
Zaczęłam się interesować ładnych kilka lat temu, kiedy sama jako nastolatka zaczęłam mieć problemy z doborem bielizny Strasznie się wstydziłam wtedy, bo spojrzenia kolegów, towarzystwa, garbiłam się i nie potrafiłam zaakceptować tej swojej kobiecości. Szukałam rozwiązania, nawet jeździłam po całej Polsce już jako dojrzała kobieta, aby znaleźć odpowiedni biustonosz dla siebie, abym czuła się w nim dobrze, komfortowo, aby tu nigdzie nic nie wychodziło, aby ten biust był zaopiekowany. Kiedy zostałam matką, podjęłam decyzję, że muszę dobrze poznać temat. Mam dwie wspaniałe córki i chciałam im oszczędzić tych przykrości, które ja spotykałam. Zaczęłam zagłębiać temat. Okazało się, że te moje potrzeby wcale nie są inne niż innych kobiet i w ten sposób zaczęłam pomagać kobietom.
A gdyby ktoś chciał pójść w twoje ślady, to jak zostać brafitterką? Są jakieś specjalne kursy? Czy to trzeba samemu do tego dochodzić? Jak to w ogóle zrobić?
Jest kilka osób, które szkolą. Tak naprawdę brafitterka nie jest stricte zawodem. Ja to określam jako taki splot umiejętności, dotarcia do kobiety i zaopiekowania się nią. Są kobiety w Polsce, które szkolą, jak również za granicą. Ja bym zachęcała najpierw od poznania swojego ciała, aby poczuć, czy to jest to, co chcę. Ja też mogę szkolić osoby z racji dodatkowych wykształceń, które posiadam, i mogę przekazywać wiedzę. W Radomiu stworzyłam miejsce, gdzie ta wiedza jest bezpłatna. Panie często dzwonią i pytają, czy konsultacja coś kosztuje, ile to będzie kosztowało, bo obawiają się, że taka usługa jest droga. Jestem za tym, żeby przekazywać świadomość. Ucząc kobiety swojego ciała, mam możliwość dania im takiego prezentu, że pójdą gdziekolwiek indziej i nie zostaną naciągnięte i będą się świetnie czuły, dokonają dobrej inwestycji w siebie.
Tutaj trzeba tak połączyć troszkę podejścia psychologicznego, ale też znajomość i to taka solidna anatomii jest potrzebna, żeby dobrze wykonywać właśnie ten zawód.
Tak, tutaj jest dużo punktów. Po pierwsze, życie codzienne kobiety. Dla matki dobieram, która biega cały dzień za dzieckiem, dobieram troszeczkę inne biustonosze niż dla kobiety, która pracuje w biurze w pozycji siedzącej. Kobieta, która ma aktywny tryb życia, też ma inne potrzeby. Dodatkowo budowa ciała i różne skrzywienia, mamy zapadnięte klatki, ułożenie na różnej wysokości biustu, jest dysproporcja. Jest to naprawdę szerokie spektrum, w którym brafitterka profesjonalna musi się odnaleźć, aby zadowolić potrzeby kobiety. Jeszcze do tego my, kobiety, to potrafimy być wymagające i tak, to mi nie pasuje, mamy takie swoje przyzwyczajenia i często panie wchodzą do naszego salonu i mówią tak, takiego to nie, takiego to nie, ja to tylko softy. Uwielbiamy pracę z takimi klientkami, bo mamy sukces na koniec, kiedy przekonują się i widzą, że jednak do ich budowy troszeczkę inna konstrukcja Sprawdza się.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Powiedz mi, to idealna bielizna istnieje? Jaka to jest? Jakbyś miała w kilku słowach powiedzieć? Czy to zawsze zależy od osoby?
Idealna bielizna jest to bardzo szerokie słowo. Idealna bielizna jest taka, która tobie będzie odpowiadała i która jest dla ciebie indywidualna, bo ty jesteś fenomenem. Ty do mnie przychodzisz, ja się tobą opiekuję i ty dokonujesz wyboru. Ty wiesz, czy to ma być beżowy kolor, czy czerwony. Ty wiesz, w czym chcesz chodzić, bo bielizna jest drugą skórą. Nie ma idealnej bielizny. Idealna jest ta, która tobie odpowiada.
No, tak, to trzeba przyznać.
Tak?
A ty nie ograniczyłaś się z działaniem tylko tutaj w Radomiu, prawda?
Na początku, kiedy zaczynałam, chciałam lokalnie poszerzyć świadomość, tym bardziej, że jestem taką patriotką. U mnie w sklepie są tylko produkty polskie i chciałam je promować. Na naszym rynku radomskim było dużo zagranicznych firm. Poszerzyło się samo, <laughs> tak to powiem. Działalność sama się poszerzyła. Mamy teraz już konsultacje online. Może to jest jedyny plus tak naprawdę tego zamknięcia, które było, bo panie potrzebowały bielizny, potrzebowały zmian i rozpoczęłyśmy współpracę poprzez internet.
I da się online? Jak to wygląda?
Da się online, to zależy, z kim pracujesz. <laughs> Da się online. Doświadczenie, które posiadamy, pozwala nam zdalnie ubrać kobietę, tylko musimy ją obejrzeć, tak? I panie często fajnie współpracują, dzięki temu się szybciej uczą, bo one wykonują nasze czynności, zapamiętują i ustalamy wtedy rozmiar. No tym takim naszym głównym sukcesem, że biustonosze są w Kanadzie. Teraz przyjechała do nas pani, jest podczas wakacji w Polsce i biustonosze lecą do Włoch. Więc mamy troszeczkę miejsc.
Nasze polskie.
Nasze polskie produkty, tak, będą we Włoszech. Już jesteśmy umówione za 4 miesiące. I to jest kobieta spoza Radomia, która dotarła do nas. To bardzo sympatyczna, serdecznie pozdrawiam i zapraszam za te 4 miesiące. Więc samo się rozchodzi.
Samo się rozkręca.
Tak.
Rozmawiałyśmy tutaj trochę też tak przed programem o tym, że no, jest pewien opór jednak jeszcze w niektórych kobietach, żeby się wybrać na taką profesjonalną konsultację i staramy się sobie poradzić same. Właśnie mniej więcej łapiemy ten rozmiar, który idzie z nami przez całe życie, mimo że się teoretycznie zmienia. No ale co, są na przykład targowiska, gdzie mamy tych biustonoszy milion. Czy to jest dobre miejsce, czy da się tam znaleźć coś fajnego, czy jednak unikać takich miejsc?
Nie udało mi się znaleźć tam niczego fajnego. Tak jak rozmawiałyśmy dawno temu, sama korzystałam.
Jednak jakość jest zupełnie czym innym w salonie profesjonalnym niż na targowisku. I bardzo proszę wszystkich, nie kupujcie swoim nastolatkom targowych biustonoszy. Ze względu na to też, że one są mocno nafaszerowane środkami konserwującymi, przez co wywołują uczulenia, podrażnienia. Miałam sytuację, że przyszła pani i miała grzybicę skóry poprzez właśnie bieliznę taką targową, która jest przerzucana z miejsca na miejsce. Brakuje zachowania tej higieny.
Ale powiedziałaś też taką rzecz i to przykuło moją uwagę, bo myślę, że mało z nas o tym w ogóle myśli, że tak raz na sezon, raz na pół roku powinno się już te fasony zmieniać i sprawdzać swoje kształty od nowa.
Ja zachęcam do tego. To tak jak bielizna jest przy skórze, ona troszeczkę szybciej się niszczy niż sukienka czy bluzka, a to wymieniamy. A również bielizna jest materiałem elastycznym. Obwód biustonosza potrafi podczas tych 6 miesięcy rozciągnąć się nawet do 4 cm i wtedy biustonosz nie spełnia swojej funkcji, czyli utrzymania, między innymi utrzymania biustu na odpowiedniej wysokości. Dlatego warto jest przychodzić i sprawdzać. Są panie, które mają wiele lat ten sam rozmiar, mimo że ich ciało minimalnie się zmienia, ale zachęcam co 6 miesięcy, to tak jak z dentystą, co 6 miesięcy na sprawdzenie.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Zachęcamy wszystkie panie, żeby się nie bały tej swojej kobiecości i zajęły się sobą, bo to w zasadzie jest jedna z najważniejszych rzeczy, dobrać sobie odpowiednio bieliznę, bo ona też nam daje pewności siebie.
To jest duży atut. Fajna bielizna, nawet jak masz strasznie długą, czarną kreację, luźną, a wiesz, że masz fajną bieliznę pod spodem, to jest to taka wisienka, że czujesz się bardziej kobieco. Ja zachęcam panie do tego, żeby zadbały o siebie. Kobiety jako matki, żony często widzą siebie na samym końcu i nie uważają, żeby to było aż tak istotne. Jeżeli one czują, że to jeszcze nie jest istotne, to niech poczekają. Przyjdzie moment, kiedy zajrzą i zadbają o siebie.
No pięknie to powiedziałaś. To niech to będzie puenta naszej rozmowy. Aneta Poneta, brafitterka, która prowadzi salon Brafitterka Radom Świat Kobiet. Tak?
Tak, bardzo pięknie to wypowiedziałaś. Dla mnie, ja mam troszeczkę trudność i to taki psikus do mojej słabości, bo nie wypowiadam R. I Aneta Poneta brafitterka Radom. To po prostu jest wyzwanie.
Pięknie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, bardzo serdecznie. Było mi bardzo miło. Do usłyszenia, do zobaczenia. Do widzenia.
<laughs> Dziękuję, do zobaczenia w salonie.
Gadu Gadu w Radiu Rekord. Prezenterkę programu Gadu Gadu ubiera butik Szafa. Radom, Piłsudskiego 11.